Najwyższy czas rozpocząć czwarty dzień naszej rumuńskiej przygody A C T Romania. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Wjeżdżasz tam? Ja tam nie jadę. Da się tam przejechać?
Nie. Wczoraj pocisnęliśmy, przedwczoraj też pocisnęliśmy, zrobiliśmy sporo więcej kilometrów niż w oryginalnej trasie, którą przewidywało A C T. Więc super, bo mamy dzisiaj czas na to, żeby spokojnie sobie przejechać Transalpinę i kto wie, być może, być może dostać się na Strategikę. I to by było naprawdę bardzo dobre rozwiązanie, gdybyście się kiedyś wybierali na A C T, dlatego że przewidziany jest jeden dzień na pokonanie Transalpiny, Strategiki i Transfogarskiej. Więc jak dla mnie to troszeczkę za dużo. Zbyt ładne są te trasy, żeby zrobić je w jeden dzień. Więc pogoniliśmy trochę przez te dwa dni. Trochę się zmęczyliśmy, ale dzisiaj mamy trochę większy komfort. Jest dość wcześnie rano, bo jest godzina siódma czterdzieści osiem, czyli będzie ósma. Za chwileczkę jak wyruszymy, zatrzymamy się gdzieś na tankowanie. Nawet dzisiaj śniadania nie jedliśmy tutaj, tylko zjemy sobie gdzieś po drodze. No i co, startujemy. Dziś przed nami będą najprawdopodobniej piękne widoki, wspaniałe winkle. No i jesteśmy w takim bardzo fajnym miejscu. Szczerze mogę Wam to miejsce polecić z akcentami motocyklowymi. No akuratnie tak się złożyło, że pani w dniu wczorajszym, która prowadzi bar tutaj, która dowodzi tym kempingiem, miała wolne. Stąd też po prostu telefonicznie załatwiliśmy wszystko praktycznie. Sąsiad tylko podszedł i nam otworzył tutaj, powiedział, że możemy zostać. Ciepła woda, oczywiście prysznice, sanitariaty bardzo ładne, ale popatrzcie do środka, jaki jest klimacik.
Miejsce niewątpliwie bardzo urokliwe i dobre cenowo. Pojechaliśmy wczoraj na jeden kemping, ale pan właściciel no, myślał, że trafił na jeleni i chciał nas dobrze skasować. Natomiast tutaj to lubię na kempingach właśnie. Macie, słuchajcie, wszystko napisane czarno na białym, ile co kosztuje, więc tak jest. Nawet, słuchajcie, jest tutaj gdzieś tor motocrossowy. Dlatego ten kemping zasługuje na naszą wlepę, więc jeśli kiedyś tu będziecie, to zróbcie zdjęcie i przyślijcie. Tu byliśmy, polecamy. Piękne miejsce. Kuchnia polowa, stoliczki, roletki, bar i basenik taki mały. Świetna sprawa. I tak, moi drodzy, rozpoczęliśmy czwarty dzień naszej przygody na A C T Romania. Jak już zauważyliście z poprzednich materiałów, nadrobiliśmy trochę kilometrów, dlatego dzisiaj startujemy z okolic Alba Iulia i lecimy sobie na Transalpinę. Dzisiejszego dnia większość dróg to drogi asfaltowe, więc terenu jakiegoś specjalnego nie będzie. Myśleliśmy, że może uda się nam dzisiaj jeszcze przejechać przez Strategikę i dopchać się do trasy transfogarskiej, ale kiedy dojechaliśmy do Transalpiny, stwierdziliśmy, że grzechem byłoby nie zostać tam dłużej. Wjazd na Strategikę mamy mniej więcej w tym miejscu, o właśnie tutaj, widzicie, tutaj leci sobie Strategika górą. I cała ta trasa, którą tutaj widzicie w tym momencie na południe, czyli ta naj-, najfajniejsza, najpiękniejsza część Transalpiny, w trasach A C T została pominięta. Tutaj mamy gdzieś jakieś trzydzieści kilometrów bardzo fajnej, krętej drogi z pięknymi widokami. Więc no, jeśli tutaj jesteście, to naprawdę warto zjechać sobie aż tutaj do miejscowości, która nazywa się Novaci. Tutaj mamy też stację benzynową, można spokojnie uzupełnić sobie stany, stan paliwa w zbiorniku, no i później ruszyć w dalszą trasę. Tak więc dzisiaj dwieście czterdzieści kilometrów razem z powrotem tutaj i z noclegiem w miejscowości Ranca. Dobry.
Hamuj. Transalpina.
No co, no przy takim to trzeba sobie zrobić zdjęcie. <laughs>
Włosi.
No i tak, moi drodzy, jesteśmy już na Transalpinie. Wjechaliśmy na nią jakieś dwadzieścia minut temu. No i czekamy, czekamy, troszeczkę pniemy się pod górę delikatnie, delikatnie i e, czekamy na ten najlepszy moment, czyli ten wjazd na szczyt przełęczy. Dorwaliśmy tutaj takich Italiańców. Powiem wam, że jadą na G S-ach i nie odpuszczają, naprawdę grubo tutaj cisną. W niektórych miejscach to naprawdę e, aż strach, dlatego odpuściłem troszkę. No, ale teraz widzę, że troszeczkę e, zaczęli jechać tak bardziej normalnie, więc, e, więc możemy sobie za nimi pocisnąć. E, Pirelli S T R-y no, spisują się świetnie na asfalcie. Powiem wam, że przyczepności jest naprawdę cały ogrom. E, zawieszenie Kayaby, e, no czuć, że nie jest ono stworzone do jazdy po asfalcie, bo ten motocykl jednak tak pływa cały czas gdzieś tam przy mocnym przyspieszaniu podnosi się ten przód, przy hamowaniu nurkuje jak taka łajba trochę. Ale do tego wszystkiego jesteście się w stanie przyzwyczaić i jak się już do tego przyzwyczaicie, to to wcale jakoś specjalnie nie przeszkadza podczas jazdy. Koło z przodu dwadzieścia jeden cali, jak w prawilnym motocyklu enduro i tej przyczepności jest, ale jednak nie mam, nie mam aż takiego zaufania jak do koła siedemnastocalowego czy dziewiętnastocalowego. Chociaż, tak jak mówię, nigdzie mi tutaj przód nie uciekł ani tył, więc przyczepności jest dużo, ale nie chciałbym sprawdzać, gdzie jest ta granica przedniej opony przyczepności, ale myślę, że jeszcze troszeczkę można by było, można by było dołożyć. Ale po co? Po co? Wiecie, jak przód ucieknie, to ratunek raczej jest kiepski, więc lepiej sobie jechać zachowawczo. Jeśli chodzi o tył, no to tam na tyle jest bardzo dużo przyczepności. No i czuć, że ten zawias ma bardzo duże skoki, naprawdę. Ale daje sobie radę wyśmienicie. No powiem wam, że po asfalcie jest fajnie. Nawet taki ten motocykl jest zwrotny. Na samym początku, jak siadłem na Tenerę, to muszę się wam przyznać, że myślałem, że na tą trasę ta Tenera jest dla mnie chyba trochę za duża, za ciężka, ale po pierwszych stu kilometrach przejechanych tutaj po rumuńskich drogach takim obładowanym motocyklem, kiedy to zawieszenie troszeczkę siadło z tyłu, cała, cały ten motocykl siadł, zaczęło mi się jeździć naprawdę bardzo, bardzo dobrze i z każdym kilometrem zaczynam czuć ten motocykl. I tak jak miałem pewne obawy w terenie, jak będę sobie na nim dawał rady, bo jest to jeden z większych motocykli, na których jeździłem w terenie, To powiem wam, że zaskakuje mnie swoją właśnie taką uniwersalnością i tym, co potrafi w terenie. A były różne trasy, były kamienie, były podjazdy, były trawersy. No, niewątpliwym plusem jest to, że jest sucho, że pogodę mamy wyśmienitą, więc po prostu no nie ma problemu z przyczepnością nawet w terenie. No, Pirelli S T R znane są niestety z tego, że podczas jazdy w terenie no, słabo sobie dają radę. Jeśli jest mokro, jeśli jest błoto, jest zwłaszcza jeszcze trawa na przykład mokra, no to tam nie ma w ogóle trzymania, nie ma w ogóle przyczepności. Więc no mogłoby być słabo, ale jak na razie aura nam dopisuje i dzisiaj wjedziemy sobie kawałek na strategikę, jeszcze na szczycie sprawdzimy, jaka ma być pogoda na jutro i będziemy decydować, co robimy, czy zostajemy tutaj, tutaj gdzieś na noc, chociaż w sumie godzina jest młoda, czy jedziemy na Transfogarską przez Strategikę. No, będziemy decydować na szczycie, jak wyjedziemy, co robimy. Tymczasem lecę delektować się drogą. Bardzo jestem ciekaw tego, jak temperatura opon. Tylna opona trzydzieści cztery, przednia dwadzieścia sześć, dwa zero siedem bara przód, dwa dwadzieścia trzy tył. Wspaniale.
Uwaga, teraz mój komputer. Temperatura tył pięćdziesiąt pięć, temperatura przód sześćdziesiąt cztery.
No i tak, moi drodzy, dojechaliśmy na Transalpinę. Znajdujemy się już na tamie. Jest wspaniale. Sami motocykliści, praktycznie sami motocykliści. A tam w tamtych budkach możecie kupić praktycznie wszystko. Polecamy u pani langosze. No i tam jest taki fajny gość, co sprzedaje suweniry, naklejeczkę z Transalpiny, z Transfogarskiej, ze Strategiki. Warto mieć. Siadamy na fury i lecimy dalej.
Jak tam, wolne?
Wolne, cały czas jest wolne.
Jakieś takie łaty były.
No.
I odjechał mi przód.
Tak? No to uważaj.
No. No jest, więc... O kurde.
Co?
No tu.
A, dobra, dobra, wiem, znam te łatki. Niby on mi tu pokazuje, że tysiąc czterysta osiemnaście metrów jesteśmy, ale czy to jest prawda? Może być, może być, nie wiem. Trzeba by to było zweryfikować. Hmm. Ale super fajna rzecz jest w tym, że rzeczywiście widać, e, jakie jest ciśnienie. No i temperatura. Temperatura, tylko że to jest temperatura, powie-, podejrzewam, powietrza czy czegoś tam w tych czujnikach, a nie opon, bo opona jest na pewno cieplejsza niż trzydzieści trzy stopnie. Najlepszy podjazd chyba na y, Transalpinie jaki jest, to jest właśnie ten, który jedziemy teraz. Droga sześćdziesiąt siedem C. Wspaniała trasa. Muszę tylko uważać, żeby nie ściągnąć trzysta sześćdziesiątki. Troszkę naniesione jest dziadostwo. Pewnie jakaś zrywka była prowadzona. Ale śmierdzą hamulce sprzęgła. Tu się wszystko pali. I to jest to wspinanie właśnie. Tutaj jedyna dwoja i motocykliści. I spalone sprzęgło albo hamulce. <laughs> Raczej hamulce, bo tu w dół. I te widoki. Mistrzostwo świata. No i powiem wam, że hamulce w Teresie od Brembo robią robotę. Ale zawias bardzo ładnie pracuje, ale sami widzicie, jak na dohamowaniach przód, e, nurkuje. Ależ tu jest pod górę.
Dojechaliśmy, jesteśmy prawie na szczycie Transalpiny. O, tam za mną stoją dwie Yamaszki, Teresa i X T K. A tam jest szczyt Transalpiny. Piękne, jaka ta trasa jest mniamniuśna, słuchajcie. Jak tutaj się jedzie, ale jakie są widoki piękne i pogoda, no powiem wam, coś wspaniałego. Pięknie. A motorki, motorki dają sobie radę wyśmienicie. X T K troszeczkę ma apetyt na olejek, ale tutaj ją napajamy, nawadniamy cały czas. A ten smok, no powiem wam, że daje sobie radę. Nawet na tym zawieszeniu od Kayaby, o dużym skoku daje radę. Hamulce od Brembo wyśmienite, bardzo precyzyjne. Jak trzeba mocno scheblować przed winklem, dają radę. Pirelli S T R na tych winklach tutaj czują się świetnie, choć nie mam do końca zaufania do przodu, bo jak wiecie, to jest dwadzieścia jeden cali, więc na asfalcie tutaj trzeba być ostrożnym, bo jak przódek, jak przodek popuści, no to już ratunku raczej nie ma. A na tyle cały czas przyczepność. I popatrzcie, jak ta oponka wygląda. No złożona jest do zera. Do zera jest. Do zera. Pięknie. To co? Pniemy się do góry, a później na strategikę.
Uwaga. Jedziemy. Hop.
Dawaj przodem. Ja cię nie mogę. Nie macie tu się.
Ładnie.
Jest bajer. Patrz, co się dzieje.
O, panie. O, panie.
Widziałeś takie co? A tam jest Strategika.
Tak?
Tak, to jest Strategika.
No, pięknie.
<laughs> Warto było tu przyjechać, panie Krzyśku, warto było.
Raczej.
Mistrzostwo świata. Jest przepięknie. Gdzie byś nie popatrzył, piękny widok.
No, o to chodzi, nie wiem gdzie patrzeć, zaraz w jakiś rów się wpakuje na pewno. Ale będziemy nadrzucać najwyżej.
Chodź, podjedziemy tu, zobaczymy, co tutaj jest. Bajera. Tutaj by można było zostać.
No.
Jak są kampery, gdzieś koło nich się rozbić.
Nie no, myślę, że tu niedźwiedzi nie będzie.
Też mi się tak wydaje.
Oni raczej z lasu, jak przy lesie gdzieś, nie?
No. Polacy. <laughs>
Ile mamy kilometrów zrobionych?
sto trzynaście mamy kinio zrobione. To tak na... No z dwieście by my zrobili, ale to... Jedź, tu jest tak pięknie, jedźmy na tą stację, dobra? Najwyżej, no, najwyżej będziemy kombinować coś później.
Okej, nie ma problemu.
W Fogarskiej nie ma już takiego klimatu.
Tak?
Mhm.
To jak chcesz, no słuchaj, ja się zdaję na ciebie.
No. E, zjedźmy sobie ten, jedźmy tam pod ten krzyż. Widzisz ten krzyż na górze?
Widzę, tylko to będzie trzeba gdzieś tą trasę tu w lewo uderzać już, nie?
Tak, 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 tak. Jedźmy pod ten krzyż, zjedziemy sobie tam do tej miejscowości. E, pojeździmy sobie tu jeszcze trochę, pokręcimy się.
Tam. Muszę się nawinąć.
Dobra, ja zobaczę ten, zobaczę, czy to jest rzeczywiście tam.
To na pewno.
To, to, no. No stary, tu jest tak pięknie, że kurde, aż żal tu nie zostać. Aż żal nie przejechać tego jeszcze raz. Naprawdę.
Jedź pomału.
Jadę pomału.
Jeszcze wolniej.
Dobra.
Teraz przyspiesz.
Czy ty to może nagrywasz? <laughs>
Cały czas.
Mój drogi, nagrywasz. A czy moja świeci, czy nie?
Tak, tak.
Tak. Wiesz, gdzie jesteśmy? Jesteśmy na wysokości dwa tysiące sto trzydzieści sześć metrów. No jest pięknie. Ale kamulce.
Czekaj, to chyba dołem trzeba jechać, czy górą?
Górą ja jechałem.
Można górą.
Ja jechałem górą.
Górą, okej, no.
Ale jest sztos. Ja pierdziel. Dawaj tam w prawo tą trasą. Patrz, co się dzieje. Tam są barany też.
Pokaż banana, pokaż banana. Gdzie jedziemy? Na krzyż?
Wracamy. No wracamy tam do góry.
O panie.
Co?
Jak się w nic nie wpierdaszę, to chyba będzie dobre. O!
<laughs> Widziałeś to? Jakie hopki? <laughs>
Jednym okiem patrzę opie przed siebie, jak mi cię nagrywam. Ale to będzie miał chyba fajny podjazd.
Moi drodzy, powiem wam szczerze, że tak jak teraz na to patrzę, to decyzja o tym, żeby nadrobić jak najwięcej kilometrów przez te ostatnie dwa dni, po to, żeby spędzić jeden dzień na Transalpinie, była chyba najlepszą decyzją, jaką podjęliśmy podczas tego wyjazdu. Sami popatrzcie, jakie piękne widoki przed nami, jakie piękne trasy.
Jedziesz?
Uhu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Wjeżdżasz tam? Ja tam nie jadę. Da się tam przejechać?
Nie.
Nie, nawracasz, tak?
Mhm.
Oczywiście nie wszędzie można jeździć na motocyklu i zjazd z asfaltu raczej nie jest tutaj dozwolony, ale jeśli jeździcie po utartych szlakach kamienistych i nie robicie jakiegoś dziadostwa, to raczej nikt nie będzie zwracał wam uwagi i zwracał na was uwagi. Stąd też po prostu kulturalnie postanowiliśmy sobie tam po prostu troszeczkę pozwiedzać, po to, żeby czerpać z tego dnia i z tych widoków jak najwięcej.
Ja pierniczę. Tam jest droga. Tam jest droga, tam jest droga. Kozak.
I takimi pięknymi widokami kończymy czwarty dzień naszej przygody na A C T Romania. I chociaż nie był to rekordowy dzień pod względem kilometrów, to emocji nie brakowało. Przestrzeń i widoki w górach na Transalpinie zrobiły na nas niesamowite wrażenie. To był prawdziwy zastrzyk dopaminy. Na strategikę tego dnia nie zjechaliśmy. Trochę się jeszcze pokręciliśmy, to tu, to tam, aż w końcu stwierdziliśmy, że zamiast spać pod namiotem, lepiej będzie zatrzymać się w pensjonacie. Prysznic i wygodne łóżko to był strzał w dziesiątkę po czterech dniach intensywnej jazdy. Szczerze wam powiem, że po kolacji usnęliśmy tak szybko, że nawet nie wiedzieliśmy kiedy. A w kolejnym odcinku w końcu Strategika i oczywiście trasa transfogarska. Będzie się działo. A jeśli podoba Ci się ta nasza rumuńska przygoda, zostaw lajka, zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał i jedziemy dalej. Do zobaczenia w następnym materiale wideo. Na razie. Hej!